wiecie przepraszam was z góry za mój głos, ale <laughs> jestem zachrypnięta nie wiem co mi się stało ale trochę będę miała taki yy, trochę taki inny głos i słuchajcie, jest poniedziałek ja miałam fantastyczny weekend yy, spędziłam z dziewczynami po prostu tak się nagadałyśmy tak się naśmiałyśmy, że to chyba od tego <laughs> Po prostu teraz czuję, że od śmiania się, gadania zdarłam sobie głos. I wiedziałam, że mam taki dziwny, ale teraz, jak mówię do Was, mam nadzieję, że Wam to nie będzie przeszkadzało, takie poprawianie włosów. Dobra, przychodzę do Was, pokażę Wam kilka rzeczy. Tak, ale jeszcze za tym. Słuchajcie, jak ma się takie fajne babki wokół siebie. Takie dziewczyny, którym, do których macie takie 100% zaufanie i którym wiecie, że możecie powiedzieć wszystko, to jest po prostu to jest takie ładowanie baterii, akumulatora, a spotykałam się z nimi i powiem Wam, że w ogóle mi się nic nie chciało. Najchętniej no ja miałam ochotę zostać w domu, nie miałam humoru, jakaś byłam po prostu może i przemęczona, nic takiego strasznego się w moim życiu nie wydarzyło, ale po prostu miałam gorszy dzień. A jak się z nimi spotkałam, to naprawdę i dzisiaj się czuję. Mogę góry przenosić. Naprawdę. Kiedyś tego nie miałam. Bardzo długo nie mogłam znaleźć takich, takich właśnie kobiet, które by były na tyle pewne siebie, żeby też z nimi można było nawiązać taką właśnie szczerą relację. Na pewno też wiecie, o co mi chodzi, ale. Jak się ma kogoś takiego wokół siebie, to jest naprawdę rewelacja i czuję się świetnie i wszystkim Wam życzę, żebyście znalazły kogoś takiego wokół siebie. Bo to jest naprawdę bardzo dużo, duża wartość. Tyle. Chciałam zacząć od tego, że sporo kosmetyków mi się pokończyło. I też mam kilka nowych rzeczy które zaraz zacznę używać i stwierdziłam, że zamiast nagrywać yy, jakieś długie dn i nagrywać ulubieńców nie chodzi mi, że teraz w tym filmie, tylko tak generalnie chyba będę robić, że jak mi, będę miała, nie wiem, dwa, trzy, cztery produkty, to będę o nich wspominać na bieżąco we vlogu, a nie będę robić takiego, wiecie, dedykowanego filmu o tym myślę, że i dla Was, i dla mnie to będzie przyjemniejsza forma chyba, prawda? Zresztą wiadomo, że wszyscy wolą bardziej vlogi widać to po wyświetleniach że bardziej je lubicie, więc... nie, to wygląda. Więc tak dobra, po kolei żel do mycia buzi, pixi, no pokażę. To jest taki... tutaj jest napisane, że to jest Rose Cream Cleanser, ale to jest taki troszeczkę glinkowy produkt do mycia twarzy. Bardzo ładnie pachnie. Jest niezwykle delikatny dla skóry. Nie zostawia jej takiej podrażnionej, ściągniętej, ale bardzo ładnie doczyszcza. Nawet jeżeli y, umyjecie buzię y, mając na sobie makijaż tylko tym produktem, to naprawdę on Wam dobrze zmyje. Czego nie polecam. Wiecie, że ja wolę taki dwu- albo najlepiej trzy-etapowy demakijaż, ale jeżeli chcecie coś, co Wam dobrze tą buzię domyje, że tak powiem. A jest naprawdę delikatny i fajnie na tą buzię działa, to ja Wam gorąco ten produkt polecam. On mi się bardzo, bardzo podoba. Bardzo, bardzo mi się dobrze sprawdził. Też jest bardzo wydajny. Nie pamiętam, jaka jest cena. No, chyba około 100 zł kosztuje. Wrzucę Wam wszystkie dokładne nazwy i linki pod schodem, bo w tym aparacie widzicie, to się odbija nie, nie do końca to widać, więc żeby się już tutaj teraz nie rozgadywać nad tym, to po prostu wrzucę Wam linki i sobie zobaczycie yy, i poczytacie o tych kosmetykach i sprawdzicie, czy Wam się to podoba, czy nie. Ale produkt jest świetny, na pewno, yy, na pewno jeszcze do niego wrócę. To, czym teraz będę mieć twarz, to jest coś yy, z fresh. To jest Soy Face Cleanser. Bardzo słyszałam dużych, dużo... O, widzicie, na tym białym to... Mało będzie widać. Słyszałam bardzo dużo pozytywnych opinii o tym produkcie. Bardzo dużo dziewczyn sobie go chwali. I zobaczmy. Przetestuję i dam wam znać. To jest takie mini opakowanie, ale wiecie, że już miałam tonik z filmy Pixie i tutaj właśnie o to jest ten tonik ten jest nowy jeszcze nie rozpakowany ale o, o tym za chwilę którym się świetnie sprawdził i mam tonik też z Pixi który skończyłam i to też jest tonik różany bardzo fajny tonik bardzo jeżeli chcecie coś takiego co koi twarz fajnie nawilża jest delikatne to naprawdę to jest świetny tonik ja ostatnio nie wyobrażam sobie nie używania toników, a nie używałam ich bardzo długo, naprawdę bardzo długo. Nie używałam tak na stałe w swojej rutynie toników, natomiast kiedy zaczęłam to robić, widzę ogromną różnicę w mojej twarzy. I yy, właśnie ten Rose Tonik to jest jeden z moich ulubionych i jego następcą będzie Fresh. On ma takie płatki yy, róży. Jedyna jego woda jest taka, że wiecie co, potem jak już dochodzicie do końca i robicie tak, te płatki spływają tutaj i one zapychają jakby to wyjście i ciężko jest wydobyć ten produkt. Natomiast y, też bardzo fajnie działa, y, bardzo ładnie pachnie, jest taki. Um, tu jest napisane, że to jest deep hydration i on faktycznie jest taki nawilżający, szczególnie skórą suchym. Albo takim odwodnionym na przykład, bo jakiś, nie wiem, jeżeli macie taką skórę po jakichś kwasach, po retinolach, albo nie wiem, po wyjeździe na narty, czy nie wiem, po wyjeździe w ciepłe kraje po opalaniu, to to będzie fajny tonik, który da Wam takie ukojenie dla tej skóry i takie też poprawienie nawilżenia, więc to. I co dalej? Tutaj po kolei lecę, to nie będzie pielęgnacja. Puder Beka. No pokazywałam Wam go już nie wiem ile razy, ale też wiem, że nie wszyscy oglądają moje filmy, więc krótko tylko powtórzę. To jest puder nawilżający. Tak jest napisane na opakowaniu. I faktycznie, słuchajcie, to jest puder, w który jak wkładacie pędzel, zamaczacie w pudrze pędzel i przykładacie do policzka, to czujecie tak, jakby ten pędzel był zmoczony w wodzie. Przed chwilą jakbyście go włożyły pod kran niesamowite uczucie jest świetny, to jest już nie wiem które moje opakowanie drugie albo trzecie nawet nie wiem nie wiem, nie pamiętam i nie chcę mówić, bo potem ktoś mi zarzuci, że, że kłamie, na no, pewno drugie nie wiem czy nie trzecie i mam kolejne opakowanie, które kupiłam jak były promocje na Black Friday w seforze. było chyba minus 30 jednego razu czy tam 25, no nieważne więc wtedy sobie kupiłam zapas, bo wiedziałam, że jak tylko skończę to opakowanie, to na pewno mnie chce kolejny, więc stwierdziłam, że sobie kupię na zapas i tak, i mam. I naprawdę myślę, że, że będę go no będę go długo długo używać, bo na razie nic takiego na swojej drodze nie spotkałam i też on bardzo ładnie wygląda na buzi przez to, że nie robi takiej wiecie, nie, nie widzę takiej, takiej zapudrowanej warstwy, jest taki naturalny, on, jest, on nie ma koloru. A widziałam w ogóle na stronie Sephora, że jest też taki brązer. Więc może się skuszę, właśnie teraz mi się przypomniało. Nie robi takiej pudrowej warstwy na twarzy. Wygląda to naturalnie, ale też długo to się wszystko utrzymuje, jeżeli przypudrujecie makijaż. To jest świetny, naprawdę świetny. Nie, bardzo dużo razy już o nim mówiłam, użyłam go długo, więc może więcej o nim nie będę mówić. I teraz tak. To będą dwie rzeczy, um, które będą bardzo drogie. A idę nie ale mam na, następną butelkę tego produktu. Które będą bardzo drogie, ale które naprawdę odmieniły moją buzię. Jedną już znacie, to jest La Mer um, Renewal Oil. No to jest prześwietny kosmetyk. Bardzo drogi. Um, I żeby Wam powiedzieć, jak bardzo go lubię, to powiem Wam o tym, że nie znoszę oleju na twarzy. Nie znoszę, nie znoszę oleju z tych formuł, nie lubię. A w tym się zakochałam. To też już nie jest moje pierwsze opakowanie i na pewno go kupię po raz kolejny. Przepięknie nawilża, przepięknie działa przeciwzmarszczkowo. No, jest rewelacyjny. Buzia po nim wygląda świetnie. On się też ładnie wchłania. To nie jest taki produkt, który, wiecie... Jak się położycie na poduszce, to wszystko zostanie na poduszce, no wiadomo, zaraz po, to może tak, ale jak dacie mu chwilę, żeby się wchłonąć, chwilę, a nie kilka godzin, to on się ładnie wchłania i nie, nie ma tej obawy, że wyce wszystko, potem będzie tłuste. Tylko jest OK, um, to rewelacyjny produkt, naprawdę rewelacyjny produkt. Ja widzę ogromną różnicę, kiedy go używam, kiedy go wiecie, nie używam na przykład przez dwa dni i go nałożę i rano widzę swoją twarz, no to... Część dziewczyn też widziałam, że go stosuje pod makijaż. Hmm, u mnie by się to nie sprawdziło, ale pewnie do skór tłus, yy, suchych. to Myślę, że też to by mogła być yy, fajna baza. Nie wiem, dajcie znać, czy ktoś ma swoją skórę i próbował. Natomiast jest świetny. I najlepsza teraz rzecz z tego całego... Yy, a, i tego nie mam kolejnego opakowania, będę propolować. Pro, na promocję w Zaglasie. Polamer yy, jest w Douglasie tylko dostępny. Tak mi się wydaje. Tak, chyba jest wyłącznie w Zaglasie dostępny, więc yy, będę pra, yy, po prostu polować na jakieś minus 20 i na pewno go sobie kupię. Yy, I to Dr. Zalens Power D Treatment Drops. Jeżeli, bym, jeżeli macie buzię, która tak jak ja Cierpi na zaczerwienienie i bardzo was, bardzo wam to przeszkadza, to z tych wszystkich rzeczy, które wam e, pokazałam, to kupcie to. To jest pierwsza taka rzecz, która na mnie faktycznie działa i która aż tak zmieniła moją buzię. I naprawdę zmieniła, bo nawet będąc na zabiegu em, w salonie kosmetycznym, miałam nałożony taki preparat, który miał pokazywać. Y, które miejsca na mojej twarzy szyi dekolcie y, gdzieś tam są bardziej przesuszone, czy właśnie podrażnione, czy coś się z nimi dzieje. I jak miałam nałożony ten preparat, to na twarzy y, luz, na szyi luz, bo na szyi też nakładam. Na dekolt tego nie nakładam, bo to jest bardzo drogie i tak trochę to oszczędzam, ale chyba zacznę jednak, na dekolt też stosować. A tutaj po prostu było wycie, purpura. <laughs> Więc naprawdę widać, że, że ten produkt działa, i słuchajcie, no to jest nie, niesamowite. Naprawdę moja buzia jest uspokojona. Też na przykład yy, to działa, jeżeli, nie wiem, buzia jest taka troszkę podrażniona po jakimś, nie wiem, retinolu czy po kwasach. Ale tak naprawdę. Wiecie, jak czasami się przesadzi z czymś albo po jakimś takim zabiegu, peelingu chemicznym u kosmetyczki, takim profesjonalnym, że po prostu nie możecie nic nałożyć na buzia, bo was piecze. Nakłada się to, i to jest ukojenie po prostu na, na każdy problem. Ale na te zaczerwienienia to jest najlepsza rzecz. I to też jest taki produkt, który działa na przykład na skórę, która jest reaktywna, na na przykład um, kiedy pijecie alkohol i się czerwieni, kiedy jecie coś ostrego i się czerwieni, kiedy używacie perfum i się czerwieni. Niektóre osoby mają też podobno, ja tego nie mam akurat, ale niektóre osoby też mają na przykład buzię, która może się czerwienić po spożyciu cukru albo kawy. Ja tego nie mam, ale zdecydowanie właśnie, no jest ciepło, zimno, to większość osób reaguje, ale właśnie kiedy się napije alkoholu, czasem kiedy zjem coś ostrego. No generalnie jeżeli właśnie macie też na przykład takie problemy, a wiadomo, są rzeczy, które są w naszym życiu i no, można by zrezygnować ze wszystkiego, ale no ja akurat nie. Nie, nie zrezygnuję. Yy, I to działa. Naprawdę to działa. Po prostu to jest produkt Sztos. Mam już kolejne opakowanie i myślę, że będę używać tego zawsze. Po prostu zawsze. Yy, nie pamiętam, kiedy ja go kupiłam. Myślę, że w listopadzie. Myślę, że na jakieś 3 miesiące mi starczył. Także nie jest tak źle. Nie jest tak źle. No ale to, to jest rewelacja. To jest rewelacja. A i używam go tylko wieczorem. Z tego względu, że go oszczędzam, ale też z tego głównie, że rano on mi się rolował pod makijażem. Więc nie ma sensu też. Więc używam go tylko raz dziennie. I co, tam, co tu Wam jeszcze miałam powiedzieć? Aha. Druga rzecz, którą właśnie Wam chciałam pokazać, bo to będą jakby dwa toniki, których będę teraz używać i to też jest Pixi i to jest Retinol tonik, eee, Tak i też słyszałam o nim bardzo dużo dobrych rzeczy. Podobno to jest taki fajny wstęp. Jeżeli na przykład macie bardzo wrażliwą buzię e, i boicie się używać retinol, to podobno można fajnie sobie zacząć z tym tonikiem Przemywać twarz, a potem, jak się skóra trochę przyzwyczai, to nakładać inne rzeczy. Moja skóra, tak jak Wam mówiłam, jest bardzo gruba i bardzo rzadko po czymkolwiek się złuszcza, więc. Yy, no tak, mi pisałyście na. O, właśnie, ale to nie będę teraz takich ulubieńców robić. No dobra, ale wspomnę o tym: o tym peelingu The Ordinary i pisałyście mi, że nie można go używać codziennie, i tak, tak, wy nie używajcie tego codziennie. Ja go używam, używałam codziennie, albo prawie codziennie jeszcze na to nakładałam retinol, no ale moja twarz no, moim buzią się nic nie dzieje, naprawdę. Więc to już musiałoby być naprawdę takie na, na mojej skórze, na mojej skórze bardzo silne rzeczy, żeby gdzieś tam jakaś była większa reakcja. No, ale nieważne, nie o tym. E, a ja go sobie po prostu będę, tylko też będę go pewnie używać, wiecie, e, naprzemiennie z tym, bo rano tego raczej nie. Więc rano będę używać e, tego różanego albo co drugi dzień tego. Zobaczymy, jak ta skóra będzie tam reagować. W każdym razie, no, niedługo idzie lato, więc te wszystkie retinolowe rzeczy warto teraz e, otworzyć, żeby je przed wiosną skończyć. I jeszcze jedna rzecz. Właśnie to jest Fresh, bo ostatnio używałam po prostu tego zamiast kremu. Nakładam najpierw ten, ten produkt, a potem Lamer. No, a ponieważ to mi się skończyło, a to jeszcze mam nowe opakowanie, to będę sobie testować ten krem z Fresh. Też o nim bardzo, bardzo, dużo, bardzo dużo słyszałam, pochlebnych opinii. Zobaczymy. Zobaczymy. To jest podobno jakiś po prostu super krem. Hmm, gdzie tu mam po? A, tu jest po angielsku. Tak, to jest taki codzienny krem nawilżający, zapewniający 24 godzinne nawilżenie. Mhm. Uh -huh zobaczymy, to taki, wygląda, że to ma być taki po prostu bazowy krem nawilżający o, mam szklany słoiczek 50 ml także na pewno yy, więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o kosmetyki, dajcie znać, czy wolicie oddzielnie Demko i więc, ale myślę, że nie myślę, że tak będzie ok i jeszcze będę miała Wam do polecenia dwie książki ale jeszcze chciałam z Wami razem otworzyć przesyłkę z Victory Secret. Ja zamawiam z tej amerykańskiej strony, jak są jakieś takie dobre promocje. O. Czasami można naprawdę upolować fajne, mm, fajne rzeczy. O, tutaj jest stanik. Mam już taki stanik. Yy, tylko w kolorze różowym i zamówiłam taki beżowy. Masakra będzie co... Czy to, że mam aż taki duży rozmiar już tu, to tak trochę się wstydzę, pokazuje się dobra. Moja głowa. Dobra, stanik, z może. Pokażę Wam piżamki, bo oczywiście sposłam się, się na piżamki, bo część z piżam tych y, takich, wiecie, świątecznych była przeceniona. One są dosyć drogie, a na wyprzedaży y, czemu nie I Tutaj na przykład jedna jest taka czerwona planerowa. I w zeszłym roku to samo zrobiłam, że zamówiłam sobie sporo piżam i też mnie czasami pytacie o ich jakość. I powiem Wam tak, że pół na pół, połowa po roku wygląda idealnie. Jestem bardzo zadowolona, a połowa wygląda dosłownie do śmieci. Więc to po prostu zależy od materiału. Więc teraz starałam po prostu zamawiać takie, które po roku wyglądają nadal dobrze. I te flanelowe zdecydowanie po roku wyglądają nadal dobrze. I o, to jest pierwsza. Taka czerwona. Nie wiem czy ale ona mi się kojarzy z takim amerykańskim stylem, z takimi właśnie gdzieś domkami na prowincji, więc ja sobie zabiorę na Mazury. O. i do tego długie spodnie. I zarąbiste jest to, że w Victory Secret możecie w spodniach wybierać e, czy chcecie krótkie, czy dłuższe, długie po prostu dla wyższych osób. I dla mnie to są idealne i w końcu nie mam, wiecie, tych tych nogawek nad kostką, jak po młodszej siostrze. Więc to jest świetne. Dobra, tutaj jest kolejna, to jest chyba krótka z tego, co pamiętam. No. Tak. To jest taka... Ona chyba była z Modalu, tak mi się wydaje. To jest taka szarość, ale z Baby Blue. Taka cieniutka z krótkim rękawem, a i tu ma koronkę. Przemiłe to jest. Przemilutka jest ta piżama. Naprawdę Wow. Przemilutka jest ta piżama i do tego są krótkie spodenki. Jeszcze takie tutaj z koroneczką z boku. To przynajmniej to będzie ekstra. I. Ostatnia. Ja mam ochotę na i żony kocham, i o naprawdę. I ostatnia jest też taka: właśnie chciałam, mam dużo długich spodni i, i dużo długiego rękawu. Długi. Dużo piszę z długimi spodniami, z długimi rękawami, a chciałam z krótkimi szortami na lato. Jak będziecie, ładna z takim, zobaczcie, czarna z różowym, super. Naprawdę fajnie. O, i tak wygląda. jak wygląda wioska. Też bardzo, bardzo miła. Super ten materiał, strasznie mi się podoba. Będzie się to gniotło, niestety, bo widzę, że jest pogniecone, ale spoko. Dobra, więc to Wam chciałam pokazać. I jeszcze jedna rzecz: to są właśnie dwie książki. E, które ostatnio przesłuchałam, bo no, po prostu miałam je w formie e, audiobooków. I e, czekajcie, już wam pokazuję. I to są dwie książki: jednej autorki Tatiany Mindewicz-Pułacz. I to jest pani, którą możecie kojarzyć z projektu Lady. E, I ta pani napisała dwie książki, w których. Tak wygląda, okładka pierwszej. E, tytuł to jest Luz. I tak nie będę idealna. I czyta autorka. Mm, ten tytuł Luz. I tak nie będę idealna. też może. Y, trochę nie, nie do końca pasuje do tej książki. Generalnie te dwie książki są o tym, e, jakby tłumaczą nasze zachowania, które my w sobie nosimy skąd one się wzięły i jak generalnie bardzo często jakieś zachowania czy nasze doświadczenia z dzieciństwa wpłynęły na to, że potem gdzieś w życiu dorosłym popełniamy różne błędy albo podejmujemy złe decyzje. I w momencie kiedy zrozumiemy taką zależność, skąd to się bierze i jak to działa, to łatwiej nam po prostu zapanować nad swoim życiem. I fajne jest to, że te wszystkie problemy są opisane na przykładzie realnych kobiet. To są przykłady z terapii jej, pacjentek, które u niej były i które opowiadają o swoim problemie. No i powiem Wam: i pierwsza książka to jest Luz, i tak nie będę idealna, a druga, już wam mówię, jak się nazywa ten tytuł, a druga to jest Miłość, i co dalej. Czyli pierwsza jest tak generalnie o różnych takich kobiecych problemach często spotykanych, a druga jest o relacjach z facetami. Powiem Wam, że to nie są łatwe, miłe i przyjemne książki, ale bardzo dużo tłumaczą. Bardzo dużo tłumaczą. Myślę, że naprawdę każda kobieta powinna sobie przeczytać czy posłuchać. No, bo to są, jak słuchacie tych historii, to są takie sytuacje i takie rzeczy, które po prostu słuchacie i, i widzicie: O, moja koleżanka tak ma, ja tak mam, moja mama tak ma, ktoś tak ma. No, bo każdy gdzieś tam przeżył jakieś rzeczy w swoim życiu, które na niego wpłynęły tak nie inaczej, a rzadko kiedy łączymy to z tym, jakie potem robimy błędy, albo jak się zachowujemy w dorosłym życiu, albo no nie wiem, czymś, co nas gryzie. Hmm. I właśnie no, tam jest na przykład powiedziana historia kobiety, która yy, spotyka facetów i cały czas się okazuje, że wiecie, ten facet jest gnojkiem na przykład. I skąd to się bierze? To nie jest tak, że ona jest jakaś głupia albo nie wiem, coś z nią jest nie tak, tylko gdzieś tam ona w swoim życiu doświadczyła sytuacji A która wpłynęła na nią w ten sposób, o której ona nawet jej nie wiąże z dorosłym życiem, ale wpłynęła na nią w konkretny sposób i to dzisiaj wywołuje takie, a nie inne podświadome zachowania, które powodują, że po prostu gdzieś tam w życiu, w pewnych sferach jej nie wychodzi. Także naprawdę bardzo fajne dwie książki, bardzo Wam polecam. Fajnie, że ten audiobook czyta autorka. No i generalnie Yy, tak, powiem Wam, że właśnie kiedy usłyszałam, usłyszałam, że to są właśnie prawdziwe historie z gabinetów, to mnie to zaciekawiło. Gdybym zobaczyła yy, tą okładkę i tą książkę na półce, to chyba by mnie to nie przyciągnęło. bo właśnie takie luz i tak, nie będę idealna, taki trochę clickbaitowy ten, te, ten tytuł Projekt Lady, mimo że oglądałam kiedyś ten program i, i ta babka. Ta, ta pani babka. No, Wydawałam się naprawdę taką równą babką, i, i, i tak sensownie się wypowiada i to było fajne, no ale jakby, no wiecie, nie wiem, nie, nie przyciągało mnie to. Natomiast kiedy usłyszałam, że to są właśnie historie z gabinetów, to stwierdziłam, że, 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 że spróbuję i bardzo, bardzo Wam polecam. Naprawdę. Tak jak Wam kiedyś polecam szeptuchę, że, że super, że się nie zrażajcie, opisam to bardzo Wam to polecam, bo myślę, że tutaj naprawdę każdy, każda z Was, dużo mądrych rzeczy się tutaj dowie. I każdej z Was gdzieś tam to pomoże w relacji, bo tutaj są poruszane różne rzeczy, relacje z rodzicami, relacje z dziećmi waszymi, relacje z innymi ludźmi, a wszyscy tego doświadczamy i każdy z nas gdzieś tam Popełniam błędy. No naprawdę super. Naprawdę super, naprawdę Wam gorąco, gorąco polecam. No dobra. To tyle. Dzisiejszy vlog, właściwie hmm, vlog. No nie wiem, to będzie taki usiadany, ale chciałam sobie z Wami tak chwilę pogadać. Bo właściwie resztę dnia muszę przysiąść i zająć się montażem, bo mam straszne, straszne zaległości. Przez to, że cały weekend spędziłam yy, na czymś innym, to teraz muszę przysiąść i nadrobić. Także też yy, nic innego ciekawego się już raczej dzisiaj nie wydarzy. Yy, więc dzisiejszy poniedziałkowy vlog będzie właśnie taki zasiadany, yy, rozrywko, yy, rozrywkowy. Nie, no taki przegadany. Nie, nie wiem co chciałam powiedzieć. No taki po prostu. Eee, także dzisiaj taki trochę inny film, ale mam nadzieję, że i tak Wam się spodoba. Dobra kochani, ja zamykam. Dzięki, że byliście. Widzimy się jutro.